No nie mogło być inaczej. To jest plecak, który dostałam w ramach współpracy i właśnie tam będę go nagrywać. I jeszcze oprócz tego, bo tak, tutaj pokazałam, że mam buty, w tych butach, trampkach moich nowych, takich adidaskach, może pokażę coś w końcu z bliska, w adidaskach będę jechać. Natomiast zabieram ze sobą jeszcze jedne buty, których przed chwilą robiłam unboxing, nagrywałam unboxing na stories. No guys, to są Melissa Shoes, to są butki, które są jesienne, ale też takie przejściowe, będą super dopełniały stylizacji, kolor jest uniwersalny jak na Melisę, nie jest aż taki szalony, będzie pasował mi do wielu rzeczy, nigdy nie miałam loafersów, o tym mogłabym też gadać godzinami, natomiast te buty również lądują teraz w bagażu. One są dosyć ciężkie, więc pewnie w drodze powrotnej po prostu będę miała je na nogach, that's okay for me. No ale też je zabieram i fajne stylówki też sobie wymyśliłam, mimo tego, że biorę mało tych ubrań, to tak w miarę przemyślałam. Będą one ciekawe, będą fajne, będą też kolorowe, będzie tam dużo różu, będzie tam dużo granatu, więc takie kolorki moje i takie kolorki, które moim zdaniem fajnie pasują właśnie też w połączeniu jesiennym. Mogłabym gadać tak bez końca, natomiast spakujmy się, zróbmy to razem i już Wam pokażę po kolei też, co mam tam właśnie. O nie. Muszę to podnieść, bo to jest ważne, słuchajcie. I dobra, pakujemy się i będę Wam pokazywać, co ja tutaj mam. Tu są moje sandałki, sandałki Teva. To są właśnie trzy pary butów, które biorę. Sandałki Teva, które są forever and ever, czyli znowu zrównoważona marka, po prostu it's a lifestyle, bro. Moje buty to Teva, Melissa i Blundstone, czyli te wszystkie te marki, które poznałam lata temu ze studenciaka, gdzie marzyłam o tym, żeby je mieć, gdzie było to dla mnie takim marzeniem, wyznacznikiem pewnej dorosłości, do której dążę i teraz ona się spełnia, więc cudownie. Więc kocham je, są, jadą ze mną i w nich pewnie przechodzę najwięcej kilometrów. Butów jest właśnie Melissa. Jeszcze jak pewnie uda mi się tak to po prostu wcisnąć. Trzecie to są trampeczki, których jadę. I teraz mamy rzeczy, które nie są ubraniami. Tutaj mamy elektronikę. Tutaj mam rzeczy związane z elektroniką. Aparat Kodak, masażer do nogi, przełączniki do gniazdek, różne takie gadżety. Mam tutaj też swoją biżuterię, więc to też leci tutaj. Kochani, kolejna rzecz to tutaj też w również takiej pięknej, no muszę Wam pokazać z bliska, to jest bardzo piękna od Nasze również taki prezent bonus, który dostałam od Agi z Nasze, bardzo jest mi z tego powodu miło. To jest kosmetyczka, w której mamy leki, więc tutaj idą leki. Mam, to też jest nasze, jakby żeby nie było, to też jest nasze, to jest coś, co docelowo jest w plecaku, bo to jest jakby komplet, natomiast wkładam to po prostu tutaj.